Wisława jechała starym autobusem po zniszczonej wiejskiej drodze. Minęło 30 lat, odkąd przeprowadziła się do miasta, a w jej rodzinnych stronach nic się nie zmieniło. Te same wyboje zamiast dróg, stare i opuszczone domy. W tym czasie w wiosce jest jeszcze więcej pustych budynków. Ludzie opuszczają swoje dzielnice, szukając lepszego miejsca. A Wisława, kiedy wyjechała na studia do miasta, została tam. Wkrótce wyszła za mąż i urodziła córkę. Jej rodzice zmarli niespodziewanie, gdy Katarzyna, córka Wisławy, miała zaledwie 3 lata. I przez cały ten czas Wisława przyjeżdżała w rodzinne strony tylko raz w roku posprzątać groby rodziców i zajrzeć do starego, zniszczonego domu, w którym spędziła dzieciństwo i młodość. Ściany były popękane, dach w niektórych miejscach się zawalił, a miejscowi chuligani powybijali okna. Ale nadal stoi jak stare uschnięte drzewo, gdzie tylko silne korzenie powstrzymują je przed ostateczną śmiercią. Początkowo, gdy zmarli jej rodzice, mąż Wisławy, Mikołaj, zaproponował sprzedaż domu. Ale ona się opierała, nie wyobrażała sobie, że ktoś inny mógłby przejąć dom jej rodziców. Nagle zerwałby wytartą tapetę w kuchni, wyrzucił stare meble, a także wyrwał jabłoń przy oknie, którą Wisława zasadziła z ojcem 2 lata przed jego śmiercią. Na samą myśl o tym w duszy kobiety rozpętała się burza, nikomu tego nie oddam. To wspomnienie, część mojego życia. A dom wymierał, gospodarstwo zarastało chwastami i tylko jabłoń z roku na rok stawała się coraz silniejsza i bujniejsza. Nie rodziła żadnych szczególnych owoców, po prostu stała jako wspomnienie przeszłości, obok domu. Kiedy Wisława przyjeżdżała na wieś, zawsze spała w domu rodziców, choć sąsiadka, pani Czesława, zawsze wołała ją do siebie: Wisławo, chodź do mnie. Po co masz siedzieć w kurzu i z myszami? Potem Wisława znów wyjeżdżała, a dom czekał na nią w następnym roku. Jej mąż nigdy nie pojechał z żoną na wieś. Mikołajowi bardziej podobało się życie w mieście i nie rozumiał głupiej nostalgii żony, uważał, że tylko marnuje pieniądze. Ale z biegiem lat uspokoił się i zdecydował, niech sobie biega po domu, jak chce. Mikołaj prowadził prężny biznes i zarabiał krocie, natomiast Wisława po ukończeniu studiów pedagogicznych nigdzie nie pracowała, była kurą domową. Taką decyzję podjął jej mąż, a ona się zgodziła. W zasadzie wszystko jej odpowiadało. Mikołaj przynosił do domu dobre pieniądze, ona z córką niczego sobie nie odmawiały. Dobra, silna rodzina. I była między nimi miłość. Ale niedawno Wisława poznała inną prawdę. Sekretarka Mikołaja zadzwoniła do niej i powiedziała, że jest w ciąży.
Okazało się, że spotykali się od 3 lat. Wisława zrobiła mężowi aferę, a on nawet nie raczył się usprawiedliwić czy przeprosić. Powiedział, że jest głupia i przez te wszystkie lata była tylko gosposią i nianią dla jego córki. Wisława gorzko płakała z urazy, a on śmiał się wyniośle. Później powiedział jej, że złożył pozew o rozwód i po chamsku wyrzucił ją z domu, w którym przez wiele lat była panią domu. Ponadto odebrał żonie samochód. Jedyną rzeczą, której nie tknął, było małe konto bankowe. W końcu jesteś matką mojej córki, powiedział ze śmiechem, to dla ciebie rekompensata. Wisława wynajęła małe i skromne mieszkanie na obrzeżach miasta. Po raz pierwszy od wielu lat dostała pracę w miejskiej bibliotece dla dzieci. Później Wisława próbowała dowiedzieć się, czy jest coś, czego mogłaby się domagać od byłego męża. Ale miejscowy prawnik, po przeanalizowaniu wszystkiego, nie zadowolił jej. Mikołaj robił wszystko, by szanse na uzyskanie czegoś z jego majątku były równe zeru. Oczywiście można było spróbować, ale kobieta tego nie zrobiła, nie było pieniędzy na dalszą pracę prawnika, a psychicznie była wyczerpana. Od tego czasu zaczęła inne życie. Najbardziej obraźliwe jest to, że córka całkowicie i całkowicie wspierała swojego ojca. Każdy jest wolnym człowiekiem. Powiedziała do matki, jeśli ojciec postanowił coś zmienić w swoim życiu, to jego prawo. Dla Wisławy było bardzo bolesne słyszeć takie stwierdzenia od swojej ulubionej córki. 25 lat wspólnego życia z ojcem nie było dla córki ważne, podobnie jak to, że ojciec zdradził jej matkę. I czemu miała się dziwić? Katarzyna wyrosła na rozpuszczoną i rozpieszczoną dziewczynę. Wybierając między dobrobytem a poszukiwaniem sprawiedliwości, wybrała życie w dostatku. Ojciec opłacił jej studia na prestiżowej uczelni, zapoznał z obiecującym facetem, który w niedalekiej przyszłości został jej mężem. Teraz Adam, mąż jej córki, kierował zagranicznym oddziałem firmy Mikołaja. I Katarzyna doskonale rozumiała, kto może mieć wpływ na jej samopoczucie. Oczywiście był to ojciec. A co z mamą? Raz na jakiś czas Kasia dzwoniła do Wisławy, pytając o jej zdrowie i sprawy. Kobieta bez okazywania pretensji porozumiewała się z córką, bo była kochającą matką i gotowa była wybaczyć dziecku wszystko. Autobus wjechał do powiatowej wioski, pokręcił się trochę po wąskich uliczkach i zatrzymał się zmęczony przy niewielkim budynku dworca kolejowego. Wisława wysiadła z kabiny wśród nielicznych pasażerów. Odetchnęła świeżym powietrzem i weszła do budynku dworca. Musiała kupić bilet na pociąg, który miał odjechać za kilka godzin. Kasa biletowa była zatłoczona ludźmi. Zaczęło się lato, ludzie wyjeżdżali nad morze lub w odwiedziny.
Zmęczona kobieta stała cierpliwie w kolejce i przysłuchiwała się niespiesznej rozmowie kasjerki z kolejnym pasażerem, spoglądając na poczekalnię, która była pełna ludzi i bagaży. W końcu kupiła długo oczekiwany bilet i znalazła jedno wolne miejsce w poczekalni. Do pociągu było jeszcze sporo czasu, więc kobieta otworzyła książkę, był to amerykański kryminał. Wisława czytała ją i zastanawiała się, dlaczego jest tak popularna wśród czytelników. Jakaś głupia treść. Ale nie było nic do roboty, więc kobieta śledziła historię raczej bezmyślnie. Czasami z nudów odwracała wzrok od innych pasażerów. I wtedy jej wzrok przykuła niezwykła staruszka. Drobna, chuda, pomarszczona jak zwiędłe jabłko, siedziała w najdalszym i najciemniejszym kącie stacji. Wydawało się, że chce się ukryć, zniknąć w hałaśliwej hali, by nikt jej nie zobaczył, nie dotknął. Staruszka próbowała zakryć się starą, zniszczoną chusteczką. Siedziała z głową spuszczoną na piersi, jej drobne, szczupłe ramiona drżały gwałtownie. Płacze, uświadomiła sobie Wisława. Z jakiegoś powodu zrobiło jej się żal tej babci, coś musiało się jej stać. Staruszka nagle podniosła głowę, a Wisława zobaczyła, że w jej oczach widać strach i niezrozumienie. Babcia zadrżała i ponownie opuściła głowę. Obok niej siedziała kobieta o pełnych kształtach i chłopiec w wieku około 10 lat, którzy z apetytem jedli beliashi. Staruszka spojrzała na nich nieśmiało i ponownie spuściła głowę, przełykając ślinę. Wisława przyglądała się im uważnie, a jej serce bolało, oto siedziała biedna staruszka, płacząca, głodna. Dlaczego ona tu jest? Dokąd idzie? Rozmyślania Wisławy przerwał strażnik dworcowy. Podszedł do staruszki i bezceremonialnie chwycił ją za ramię. Wynoś się, łajzo! Krzyknął, jak długo jeszcze będziesz tu przeszkadzać? Staruszka nieśmiało coś mu odpowiedziała, ale on tylko się roześmiał. To nie jest schronisko dla bezdomnych. Krzyknął na całą stację, tu są porządni ludzie. Zadzwonię na policję i niech się tobą zajmą. W międzyczasie wyjdź na ulicę. Już wytarłaś dziurę w siedzeniu. Strażnik delikatnie pociągnął staruszkę w swoją stronę, a ta prawie upadając wstała. Trzęsła się ze słabości, łzy spływały po jej pomarszczonych policzkach, powiedziała coś pośpiesznie do strażnika, ale on tylko uśmiechnął się w odpowiedzi. Pozostali pasażerowie przyglądali się tej scenie z zaciekawieniem, po czym odwrócili się obojętnie. Wisława zatrzasnęła książkę i wstała z siedzenia, po czym podeszła bliżej strażnika i staruszki. Słodki człowieku, nie przeganiaj mnie. Błagała staruszka, ocierając łzy, czekam na syna.
Zostawił mnie tutaj i powiedział, że wkrótce tu będzie. Gdzie ja pójdę? On przyjdzie, a mnie tu nie ma. Strażnik uśmiechnął się bezczelnie, tak, czekaj. Siedzisz tu już od zeszłej nocy. Gdzie jest twój syn? Teraz przyjedzie policja i wszystko załatwi. Nie potrzebuję policji, błagała staruszka, bo mój syn będzie miał jeszcze więcej problemów. A on jest poważnym, odpowiedzialnym człowiekiem. Dlaczego miałby mieć kłopoty? Pójdę i usiądę na stacji kolejowej. Kiedy zobaczysz wysokiego mężczyznę w okularach, powiedz mu, że jestem na ulicy. Strażnik odparł surowo, tak, nie mam nic innego do roboty. Wynoś się stąd, staruszko. Wisława nie mogła dłużej tego słuchać. Dotknęła ręki staruszki i powiedziała czule, babciu, chcesz coś zjeść? Staruszka spojrzała na nią ze zdziwieniem, jej oczy znów błyszczały podejrzliwie. Nieszczęsna przełknęła głodną ślinę i nic nie odpowiadając, opuściła głowę. Chodź ze mną. Kontynuowała Wisława, tu niedaleko jest kawiarnia, usiądziemy, a ty odpoczniesz. Babcia z lękiem zapytała, a jak syn przyjdzie? Wisława spojrzała wymownie na mężczyznę i powiedziała, więc pan strażnik powie mu, gdzie jesteśmy. Strażnik tylko wzruszył ramionami i poszedł do drzwi. Wisława czule uspokoiła babcię, nie martw się, powie ci, chodź, gdzie są twoje rzeczy? Staruszka wzięła mały węzełek, to był cały jej bagaż. Wisława podniosła torbę podróżną i wyszły z budynku dworca. W pobliżu znajdowała się mała i przytulna kawiarnia, do której się udały. Kobieta trzymała staruszkę za łokieć, żeby nie upadła. Wisława pomyślała sobie, nieznajoma jest prawie nieważka, kiedy ostatnio jadła? Usiadłszy przy stoliku, Wisława zamówiła gorący piław, świeżą sałatkę i kompot truskawkowy. Po chwili namysłu dostała więcej zupy. Jedz! Wisława uśmiechnęła się i postawiła przed staruszką pełną tacę jedzenia. Skąd ja wezmę tyle jedzenia? Sapnęła jej towarzyszka, bułka by mi wystarczyła. Wisława nalegała, musisz zjeść pełny posiłek, potrzebujesz siły, bo twój głód sprawia, że się chwiejesz. Staruszka spuściła zawstydzona oczy, podziękowała, a potem zaczęła jeść tak łapczywie, że Wisławę zabolało serce. Jak bardzo biedna kobieta była głodna? Kiedy miała już dość, spojrzała z poczuciem winy na Wisławę, moja droga, nie mogę zapłacić za twój obiad. Wisława energicznie potrząsnęła głową, pani, niech się pani nie martwi. Powiedz mi raczej, co się stało? Wie pani, wstyd mi to mówić. Wyrzucili mnie jak nędznego psa, odpowiedziała z goryczą staruszka, ocierając łzę.
A potem opowiedziała wszystko. Pani Małgorzata, bo tak nazywała się staruszka, mieszkała w małej wiosce. Jej mąż zmarł dawno temu, jedyny syn mieszkał z rodziną w mieście. Synowa jej nie lubiła, uważała za wieśniaczkę i rzadko odwiedzała teściową. Syn Krzysztof początkowo jeździł, ale potem posłuchał żony i tylko dzwonił. Zeszłego lata przyjechał do matki i błagał ją, żeby sprzedała domek na wsi. Pani Małgorzacie zatrzęsły się ręce. Jak mogła go sprzedać? I gdzie miałaby się podziać? Zamieszkasz z nami, powiedział Krzysztof, mój najstarszy syn już się wyprowadził, mieszka z dziewczyną, jego pokój jest wolny, więc zamieszkasz tam. A ja, mamo, pilnie potrzebuję pieniędzy. Syn powiedział jej, że miał wypadek drogowy i zażądali pieniędzy na naprawę samochodu. Ale nie ma pieniędzy, a bank nie udzieli mu pożyczki, ponieważ jest już bardzo zadłużony. Nie potrzebuję dużo, tłumaczył syn, a na dom dadzą ci mniej więcej tyle. Pani Małgorzata zastanowiła się i zgodziła. Jak mogła nie pomóc swojemu jedynemu synowi? Mieszkała z synową, co mogła zrobić? W końcu ile czasu jej zostało? Wkrótce dom został sprzedany, Krzysztof zapłacił za naprawę samochodu, a staruszka przeprowadziła się do miasta. Tylko Stanisława, jej synowa, z trudem tolerowała staruszkę. Prychała i krzywiła się na jej widok. I wkrótce oświadczyła, że nie chce widzieć pani Małgorzaty przy stole. Nie podobał jej się sposób, w jaki staruszka jadła, głośne walenie w talerz i siorbanie. Starsza kobieta poczuła się urażona, ale zdała sobie sprawę, że w pewnym sensie jej synowa miała rację. Była bardzo stara, czasami źle przeżuwała jedzenie i upuszczała okruchy. Zaczęła jeść w swoim pokoju. Stanisława znów zaczęła wyrażać swoje niezadowolenie, w nocy teściowa nie śpi, wzdycha w swoim pokoju, nie można spać. I co robić, babciu, kiedy stawy są czasami tak skręcone, że nawet wyją? Ciężka praca na wsi daje się we znaki. A Stanisława się nie uspokaja, zaczyna krzyczeć, że w domu śmierdzi. Wszędzie śmierdzi starą babą. Niedługo cała będę śmierdzieć, wstyd mi będzie iść do pracy. Pani Małgorzata milczała bez skargi, tylko częściej się myła i prawa swoje ubrania. Jej syn Krzysztof nic nie powiedział na żonę, tylko westchnął. Potem powiedział matce, że lepiej jej będzie w domu starców i zaczął szukać takiej placówki. Pani Małgorzata płakała i błagała syna, by nie oddawał jej do domu starców, ale on tylko nerwowo wzruszał ramionami. Po jakimś czasie okazało się, że wszystkie domy starców w mieście są przepełnione i nikt nie przyjmie jej w następnym roku.
Staruszka odetchnęła z ulgą, ale na próżno. Stanisława zrobiła Krzysztofowi taką aferę, że pewnego dnia powiedział jej matce, że zabierze ją z powrotem na wieś. Dokąd? Dom sprzedany, zdziwiła się staruszka. Kupiłem ci inny dom, prostszy, powiedział Krzysztof, spuszczając oczy. A skąd wziąłeś pieniądze? Pani Małgorzata była zaskoczona. Stanisława pożyczyła od znajomych, odpowiedział cicho syn. Staruszka tylko milczała, oczywiście miała dość synowej, więc znalazła pieniądze. Staruszka zgodziła się wrócić do rodzinnej wioski. Ona i jej syn wsiedli do pociągu i wyruszyli. Podróż trwała około 24 godzin. Na małej stacji syn zaproponował, żebym wyszła się porozciągać. Nie chciała wychodzić, ale się zgodziła, Krzysztof był uparty. Przeszli wzdłuż peronu, po czym syn zabrał ją do budynku dworca, by tam posiedziała, podczas gdy on poszedł po wodę. Och, mój synu, czy pociąg nie odjedzie? Pani Małgorzata zaniepokoiła się. O nie, będzie tu stał prawie godzinę. Zapewnił jej syn, posadził w kącie poczekalni i szybkim krokiem opuściła stację. A 3 minuty później babcia usłyszała zapowiedź odjazdu jej pociągu. Wybiegła z budynku dworca i zobaczyła wagony poruszające się po peronie. W jednym z nich zauważyła swojego syna w przedsionku, konduktor właśnie zamykał drzwi. A może jej się to przywidziało? Oczywiście, że sobie wyobrażała. Przekonana, że Krzysztof został z nią w tyle, wróciła na stację i usiadła na swoim miejscu, dalej czekając na syna. Minęła godzina, 2 godziny, prawie 24 godziny, ale jej syn nigdy nie przyszedł. Matka zdała sobie sprawę, że syn ją porzucił. To był on w pociągu, to nie była jej wyobraźnia. A ona nie mogła się z nim w żaden sposób skontaktować, w torbie miał jej telefon, a także dokumenty i resztę emerytury. Siedziała więc na dworcu, wierząc i nie wierząc, że syn mógł jej coś takiego zrobić. A Wisława, słuchając starej kobiety, nie mogła uwierzyć, że jej własny syn mógł zrobić coś tak niegodziwego. Ale na co liczył, opuszczając matkę? Najprawdopodobniej na to, że zabiorą ją do jakiegoś wiejskiego sierocińca i tam staruszka umrze, oszczędzając mu kłopotów z żoną. Albo jeszcze wcześniej umrze na dworcu, zdradzona przez najdroższą osobę. Wisława pomyślała, znalazła pokrewną duszę, kolejną porzuconą osobę, która została zdradzona. Tylko Małgorzata, w przeciwieństwie do Wisławy, była w znacznie gorszej sytuacji. Nie miała dokumentów, nie miała pieniędzy.
Nie daj Boże, żeby znalazła się w takiej sytuacji. I wtedy Wisławie przyszła do głowy myśl, po co wracać do miasta? Żeby raz na jakiś czas zobaczyć się z zamożnym mężem, spotkać się z córką, która jej nie potrzebowała? W przeciwieństwie do pani Małgorzaty ma własny dom. Może i stary, ale własny. Gdyby chciała, też mogłaby tu mieszkać. Ile zarabia w swojej bibliotece w mieście? Ponad połowę jej zarobków pochłania wynajem mieszkania. Decyzja zapadła, wraca do rodzinnej wsi. Wisława usłyszała na stacji zapowiedź swojego pociągu. Pociąg hałaśliwie wtoczył się na stację i za kilka minut był już w drodze. Usiadła, wyglądając przez okno. Pani Małgorzata siedziała naprzeciwko niej ze spuszczoną głową. Staruszka pomyślała, że teraz ta kobieta pewnie zaprowadzi ją na policję. Gdzie indziej miałaby pójść? Ale staruszka była zdecydowana, że nie powie ani słowa o tym, że syn ją opuścił. Nie. Niech żyje w spokoju. A ona powie, że się zgubiła. Jakoś znajdą dla niej miejsce, na świecie nie brakuje dobrych ludzi. Pani Małgorzato, czy chce pani ze mną zamieszkać? Zapytała nagle Wisława. Z panią? Zastanawiała się starsza kobieta, po co ci ja? Bo ja też jestem, można powiedzieć, porzucona przez wszystkich. I Wisława opowiedziała jej swoją historię. Teraz staruszka słuchała Wisławy i współczuła jej. Siedziały więc w kawiarni prawie do zamknięcia, a potem poszły na parking przy dworcu. Wisława znalazła kierowcę, który zawiózł je do jej rodzinnej wsi. Był już wieczór, słońce schowało się za horyzontem, a wokół panował delikatny mrok. I tylko stary dom z jabłonią w oknie zdawał się jaśnieć. Nareszcie wróciło do niego pełne życie. Wisława gotowała coś w kuchni, a pani Małgorzata leżała spokojnie na starej sofie, odpoczywając. Chodźmy zjeść jajecznicę. Teraz się trochę odświeżymy i wyśpimy, a jutro zrobię tu porządki na całego. Wisława powiedziała do niej wesoło, wchodząc do pokoju. Staruszka zasnęła, a Wisława okryła ją szalem i wyszła na zewnątrz. Kobieta odetchnęła nocnym powietrzem. Gdzieś w krzakach śpiewał nocny ptak i cykał świerszcz. Jak dobrze było w końcu być w domu. Dlaczego przez tyle lat nie zdawała sobie z tego sprawy? Wisława wróciła do domu z pełnym przekonaniem, że wszystko zrobiła dobrze. Następnego dnia pojechała do miasta, zabrała swoje rzeczy, rzuciła pracę i wróciła do domu. Pani Małgorzata robiła naleśniki.
Wisławo, przyszłaś już. Postanowiłam upiec ci gorące naleśniki. Przyszła moja sąsiadka, przyniosła zakwas, mąkę i jajka. Dobra kobieta. I wszyscy tutaj są tacy życzliwi i dobroduszni. Uśmiechnęła się Wisława. Tak, na wsi ludzie są prostsi, zgodziła się babcia. Potem piły herbatę i rozmawiały. I obie zrozumiały, że się odnalazły, że wreszcie ich dusze się ogrzeją. W tej samej wsi Wisława wkrótce dostała pracę w szkolnej bibliotece, a potem wyremontowała swój dom. Pani Małgorzata odnowiła jej dokumenty, a staruszka zaczęła pobierać emeryturę tu, we wsi. Jednak jej syn, Krzysztof, nigdy nie odwiedził matki i nigdy jej nie przeprosił. Wisławie udało się jednak znaleźć jego numer telefonu i powiedzieć mu, gdzie mieszka jego matka. To nie moja sprawa, odpowiedział niegrzecznie syn. Wisława zrozumiała, że nie ma o czym rozmawiać z tym człowiekiem. Córka Wisławy natomiast po jakimś czasie przyszła zobaczyć się z matką. Katarzyna była zdezorientowana, zapłakana i, jak się okazało, w ciąży. Okazało się, że mąż ją zostawił i znalazł sobie kogoś innego, bardziej obiecującego. A wszystko dlatego, że mąż Wisławy zbankrutował, został oskarżony o oszustwo i trafił na 3 lata do więzienia. Jego młoda żona, była sekretarka, szybko znalazła sobie kogoś innego. A jej dziecko, jak się okazało, nie należało do Mikołaja. Ale Adam, mąż córki Katarzyny, zostawił ją z dzieckiem, nie potrzebował biednej żony. Córka opowiedziała Wisławie o wszystkich życiowych kłopotach. Gorzko płakała i przepraszała, że w tamtym czasie wspierała ojca. Mamusiu, byłam taka głupia, szlochała Katarzyna, wybacz mi. Już dawno ci wybaczyłam, odpowiedziała Wisława, głaszcząc córkę po głowie, zostań tu. Dziecko się urodzi, wychowamy je razem. Wszystko będzie dobrze. Od tej pory życie w starym domu stało się lepsze, bo jego korzenie były mocne i niezawodne. Katarzyna urodziła wspaniałą córkę. A rosnąca przy oknie jabłoń po raz pierwszy obsypała się soczystymi owocami, jakby w podzięce za jej troskę i ciepłe serce.